Hejka! Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o paznokciach, o hybrydach na paznokcie. No i ogólnie będę Wam opowiadać o zestawie, który sobie ostatnio zamówiłam. O zestawie do hybryd. No to może zaczniemy od tego, że zestaw zamówiłam sobie na Allegro. Kosztował on 194 chyba złotych, plus dostawa 5 zł, czyli 199 zł w sumie razem z dostawą. Tyle kosztował ten zestaw. No i zaraz Wam będę po kolei pokazywać, co znajdowało się w zestawie, jakie są moje wrażenia po pierwszych zrobionych hybrydach, które już mam teraz zdjęte w tym momencie. Także zaczynamy. To może zaczniemy od pierwszej rzeczy, która jest niezbędna do malowania paznokci, do zrobienia paznokci hybrydowych, czyli od lampy UV. Ja sobie zamówiłam lampę z Semilaka, tą malutką taką lampę, bo są też wiadomo duże z Semilaka. No ja wolałam tą małą, ponieważ jest taka bardzo poręczna, jest malutka. Zaraz Wam ją w ogóle pokażę, jak ona jest w stosunku do dłoni, jakiej jest wielkości. No i tak, były do wyboru, owszem, lampy z innych firm lub takie normalne, po prostu zwykłe, duże lampy. Ja jednak wolałam, stwierdziłam, że firmowa lampa, czyli z Semilaka, w ogóle myślę, stwierdziłam, że po prostu taka lampa będzie lepsza, no. Także zaczniemy, zaraz Wam tu wyjmę to, co tutaj było. I tak, to co się znajdowało tu w środku, to w ogóle taka faktura, jak przyszła coś, to nieważne. No i tak, tak to wszystko wygląda, tak to było zapakowane. No i tak, tutaj jest lampa. Lampa jest w woreczku. A w ogóle ja wiedziałam, że ona jest mała, ale nie wiedziałam w sumie, że jest aż tak mała, naprawdę. Myślałam, że jest troszkę większa. Także tak się prezentuje lampa. Jest naprawdę bardzo mała i poręczna, wiadomo. Tutaj jest przycisk, no i tym przyciskiem można sobie ustawić, to są dwa czasy. Jeden timer to jest 60 sekund, drugi 45, czy na odwrót jakoś tak. Pierwszy to jest 45, drugi 60, czyli jak się raz kliknie, to się utwardza paznokcie przez 45 sekund, a jak się dwa razy kliknie, to 60. No i tutaj wiadomo mamy po prostu te lampki i tak się prezentuje lampa. Dalej. No i tak, co tutaj było? Teraz tak, tutaj, przy tym kartonie, było, może ja to wyjmę tutaj, było pudełeczko, w którym znajduje się po prostu zasilacz do lampy. Po prostu, nawet nie będę... Końcówka, wiadomo, taka, do lampy się podłącza. Tutaj widzicie? Także tak, o, tu się podłącza, to zasilacz już nie będę wyjmować, bo w sumie zasilacz jak zasilacz, tak? Dobra. No i tak, co tutaj jeszcze? W zestawie był też striper do ściągania hybryd.
Waciki bezpyłowe 500 sztuk. Cleaner i aceton również z Semilaka. To jest po 125 ml, czyli większy, bo są też te malutkie po 50 chyba ml. Także to są te większe. Oczywiście tutaj mam tak, bloczek polerski do zmatowienia płytki paznokcia. No i oczywiście trzy lakiery, nie wiem, czy tak teraz wyjmę, trzy lakiery. No i teraz tak, tutaj była dowolność w sumie. Można było sobie wybrać, jakie się chce lakiery, czy po prostu trzy lakiery, czy baza top 1 lakier, czy baza i top 2 w jednym i dwa lakiery. No i ja stwierdziłam w sumie, że bardziej mi się opłaca kupić bazę i top 2 w jednym i dwa lakiery, tak? Bo zawsze jest jakaś tam większa możliwość, jak się zamawia dwa lakiery, niż jak się zamawia jeden lakier, tak? Ale to wiadomo, to już każdy tam jak tam chce i według własnych tam przemyśleń sobie zamawia, bo przecież mógł sobie zamówić jedną bazę, jeden top i po prostu jeden lakier. Tak więc tak, baza i top. No i tak, tutaj mam jeden kolor, to jest kolor 102 Pastel Peach, a drugi to jest 094 i to jest Pink Gold. Ten pierwszy to jest w ogóle taki, ten pastel bazę i top odłożę. Pastel Peach. To jest taki lakier różowy, taki w sumie mocny róż. A drugi lakier to jest Pink Gold, czyli po prostu taki złoty róż, no, można tak powiedzieć. Tak widzicie, on jest bardzo, bardzo gęsty. Także widzicie, i taki bardzo świecący. Mój pierwszy ogólnie manicure hybrydowy wyglądał tak, że na wszystkich paznokciach miałam ten kolor 102, ten Pastel Peach, a na tym jednym, na serdecznym palcu miałam ten Pink Gold. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co było w zestawie. No i w sumie co? Mój pierwszy manicure hybrydowy. No ogólnie to zrobiłam go od razu, jak mi przyszedł zestaw. Od razu chciałam zobaczyć, jak to jest, jak to się robi, czy to jest trudne do zrobienia i tak dalej. No i oczywiście w sumie tak. Ogólnie ta baza i top 2 w jednym. Nie wiem, jaka jest baza i jaka jest top, jeśli są oddzielnie, ale baza i top 2 w jednym jest taka bardzo rzadka, bardzo lejąca się i w każdym razie ja zrobiłam tak, że nie wzięłam, w sumie ściągnęłam z pędzelka, ale nie ściągnęłam na tyle dużo, żeby po prostu na jednego paznokcia było. I jak sobie pomalowałam jednego paznokcia, chciałam sobie pomalować te cztery, ponieważ pod lampę wszystkich pięciu się nie da wsadzić, tylko cztery, a potem robię jeden. Więc te cztery chciałam sobie pomalować bazą. No i tak, zaczęłam od tego, pomalowałam sobie tego normalnie bazą, a potem te trzy. No i kiedy skończyłam już ten malować bazą i chciałam wsadzić pod lampę, spojrzałam się na tego paznokcia, którego malowałam jako pierwszego. No i co się okazało, po prostu miałam na pędzelku za dużo tej bazy i po prostu miałam wszystkie skórki zalane. I teraz co tutaj robić?
Bo to jest tak, teoretycznie rzadkie, ale nie zaschnięte, ale takie, że czystym tym wacikiem nie wiem, czy by to się tak dokładnie zdjęło. Tutaj też ani pilniczkiem, ani patyczkiem żadnym, ani niczym nie bardzo dało się ten skórek zdjąć, ponieważ to się i tak wszystko zalewało. Więc po prostu musiałam wziąć ten jeden wacik bezpyłowy i przemyć po prostu cleanerem, czyli odtłuszczaczem tego paznokcia jednego i pomalować go od nowa bazą, już cieniuteńką warstwą i wsadzić pod lampę na 45 sekund. Także ja to robiłam tak, że właśnie pierwszą warstwę, czyli po prostu bazę na 45 sekund, przez 45 sekund utrwalałam w lampie. Potem kładłam pierwszą warstwę lakieru też przez 60 sekund, drugą warstwę lakieru przez 45 sekund, przepraszam, pierwszą warstwę, drugą warstwę tak samo i top 60 sekund. A jeszcze, przepraszam, jeszcze ten kolor Pink Gold musiałam utrwalać dwa razy, jak dwie warstwy nałożyłam, to dwa razy po 60 sekund, ponieważ lakiery najbardziej im bardziej lakier jest napigmentowany, tym dłużej trzeba go utrwalać. Także stwierdziłam, że po prostu skoro lampa ma dwa timery, nastawię na ten dłuższy, czyli na 60 sekund. No i co? W sumie to tak, zdejmowanie paznokci hybrydowych, no to ja tak, nie dostałam tych folii w zestawie, tych takich specjalnych folii Semilaka, które właśnie ta firma robi, czyli po prostu już wacik jest przypięty do folii i jest idealna właśnie wielkość folii dopasowana do każdego paznokcia. Ja tego po prostu nie zamówiłam takiego zestawu, gdzie to w środku by było, więc ja zdejmując to moje paznokcie hybrydowe, po prostu wzięłam normalnie od mamy z kuchni <laughs> folię aluminiową, wzięłam po prostu wacik bezpyłowy, podzieliłam sobie, taki jeden zaraz Wam pokażę, taki jeden wacik bezpyłowy, oderwałam go i podzieliłam go na 4 części. To była taka idealna wielkość, mi się wydaje, do moich paznokci. Myślę, że do każdej, do większości paznokci taka wielkość będzie idealna. Po prostu nasączyłam go acetonem, taki fragment tego wacika. Położyłam na środku, mniej więcej na środku folii aluminiowej, przyłożyłam, zawinęłam folię na każdego palca. No i oczywiście na początku, no to wiadomo, to do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić, wszystkiego człowiek musi się nauczyć. No i wiadomo, że na początku było mi źle, jak już tą jedną rękę zrobiłam, to drugą, to mi zaczęło wszystko spadać. I to było takie dosyć ciężkie, na szczęście koleżanka mi pomogła w tym, bo akurat u mnie były koleżanki, jedna z nich pomogła, tak. <laughs> No i właśnie tak. Jak to zrobiłam? 20 minut poczekałam, po 20 minutach zdjęłam sobie wszystkie folie. Oczywiście zrobiłam to na chusteczkach, czy tam na chusteczkach, na papierze, no na ręczniku, no na czymkolwiek można to zrobić. Chodzi o to po prostu, żeby sobie nie zabrudzić powierzchni, na której się zdejmuje hybrydę, ponieważ no wiadomo, że odchodzi w kawałkach ten lakier. No i po 20 minutach, kiedy zdjęłam już tę folię, lakier ogólnie od wszystkich mi odszedł paznokci. Jedynie gdzie miałam jakieś tam jeszcze miejsca, gdzie się trzymał lekko, ale się trzymał, wzięłam po prostu sobie strajperem i go zdrapałam. Na koniec przemyłam wszystko cleanerem.
A jeszcze spiłowałam bloczkiem polerskim na koniec sobie. Płytkę paznokcia przemyłam cleanerem. Oczywiście nasmarowałam skórki oliwką. Moje paznokcie po pierwszym manikiurze hybrydowym są w dobrej kondycji. Myślałam, że będzie gorzej, nawet po tym pierwszym. Natomiast jest ok, pasuje mi to. Zaraz sobie lecę robić drugi raz hybrydę. Was serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, klikajcie łapki w górę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do zobaczenia wkrótce. Pa!